Cześć widzowie, dzisiaj nagrywamy z Escape for Tsunami dla Brainrot. Prawie całą ekipą, bo nie ma Marcela. Ale dobra, przywitajcie się i zaczynamy odcinek.
Siemano, siema,
Siema, siema.
Bo Marcel po prostu nie ma Discorda, a my teraz rozmawiamy na Discordzie.
siema. Tutaj jest Tostek,
Lecimy!
więc ja też lecę za
Znaczy,
O kurde!
tobą.
znaczy Ziutek, bo on tak się kazał nazywać na filmach.
Babo. No właśnie. Czemu ziutek?
Ja już o tym zapomniałem.
Ej, bicikleterina, bicikleteira. Ja biorę bicikleteira, bicikleterina.
Ej, dobre! Ty chcesz?
Ej, dawaj.
Bo ja rozwijałem właśnie 3 tryliony.
Dawaj, moja.
4 tryliony six
Dobra.
Moja.
seven.
Moja bicikleterina.
Uuu, 117 bilionów!
Ja ją biorę! O!
A ja mam 4 tryliony 77 ten.
Ja ją biorę. Nikt mi nie zabierze mojej bicikleteriny diamentowej.
Jest! Udało się!
Siema!
Tak! Widzicie widzowie? Po prostu dajmy sobie radę i dajemy z siebie wszystko. Patrzcie, co ostatnio zdobyliśmy.
Tego.
Ja się...
Dzisiaj wrzucę ten filmik właśnie w ten dzień, w który to nagrywamy. Oliś, zobacz moje brainoty, bo Antek już widział, a ty nie moich nowych brainotów.
No odpalaj! O! 34... Nie, ja...
Zobacz.
Dobra, ja lecę po jakiegoś brainrocika, bo trzeba.
A nie, to
Zobacz, Oliś.
Trzeba się uzupełnić, tak to mówię.
400.
Czekaj. Za trzy. Lecę!
Tutaj mój najlepszy, ten Dag Dag.
O!
W ogóle, kto ma wyciszane? Kto ma wyciszane? Bo ja mogę sobie wyciszać, kiedy się chce, kiedy.
Ja też. Bo mam mikrofon stojący na stojaku.
Dobra. Ja jestem już chyba, czekaj.
Dobra, biorę te trzy brainociki i zobaczymy, co mi dropi.
Ja na kosmicznym, ja jestem w obszarze.
To nie dupnie coś.
Ale mi zlagowało.
Będziesz miał dobry
<laughs>
No ej!
drop. Nie, Oliś, musi być dobry lak, a jest dopiero 7 minut.
No, sprawdzę.
Usuwaj to z maszyny.
Czekaj.
Uuu!
Robię sobie jakiegoś brainrocika.
Uuu, mocno jak na tak słabego laka.
Co dostałem? Job! Job, job. Ej, w ogóle mi zniknął job,
Ej, to jest
Dobra!
job.
inny?
To jest niesprawiedliwe, wydam na niego dwa brainroty.
Dobra, widzowie.
Chociaż mam mojego kapucin... Ja lecę.
O kurde!
Co?
To jest mój najmocniejszy.
Co tam masz?
Dobra, widzowie, jeszcze nie robimy.
Jaki?
Jak będzie jakieś 10 lub w ostatniej minucie filmu, a po prostu w ostatnich 30 sekundach skończymy film. Po prostu. I tyle.
Jump? Tutaj skok jest?
Dobra, ja lecę po brain...
WTF?
Ja lecę po Brainrota i jestem na obszarze tajnym.
Jakim?
Ja staram się iść do tamtego. Nie wiem, jak on się nazywał. Ktoś pamięta?
330 potrzebuję.
Gaci to Neonis to level 67, 1 trylion na sekundę. A go nie zdobyłem. Nie no, nie udało mi się go zdobyć. On jest taki dobry.
Ej, ja raz widziałem Skombi 4 tryliony.
Mega mocno. W takim razie.
Ej, dobra, widzę bardzo fajnego brainrocika.
Jak to się...
Saturito, obszar tajny. Czemu dwa razy?
Boże.
O kurde!
Uuu, Chimpanzini Bananini level 67.
Mam pół HP! Mam mało HP, bardzo mało HP.
Widzowie, patrzcie na to, no to jest super, co ostatnio jest na samym początku.
Ja mam...
Już nie tylko na końcu są dosyć dobre. Nawet Chimpanzini Bananini już jest dosyć dobry.
Nie, ja mam ogól...
Zrobiłem rebirfa.
Ja mam cappuccino assassino na 142 poziomie.
Ej, ja w sumie też zrobię. A,
O, ja mam
Ej, kto chce trade'a?
nie mam, bo nie mam Divina żadnego.
Kto chce trade'a za mojego cappuccino?
Ile daję? Ile daję?
Ej, kto chce trade'a za mojego cappuccino, który daje 147 kwadrylionów?
O, to słabe to mam.
Tak słabo.
To nie nic.
Ale mogę się wytradować za Mateo.
O, dziwne.
Mateo ci dam 183.
Ja Mateo już nie mam, ja go dałem. Okej. Czekaj.
Trochę nieopłacalne, ale...
Wymiana Rako.
Wiem.
Wysłałem do siebie zaproszenie. Ale on mi próbuje pomóc.
No tak, po prostu.
No to daj mu wtedy tak no normalnie. This is big brain time.
Ja akceptuję.
Bierz te...
Gotowy, jestem I am ready.
Nie możesz jeszcze akceptować.
Jestem. To cofnij.
Antek, weź tego cappuccino assassino do ręki.
Cofam akceptację.
Podejdź do...
Ale słabe na końcu są.
No, dobra, nieważne. Ej!
Ej, bo widziałem Lucky Block.
Wymiana Rako, wysłałem do ciebie.
Nie no, już nie, w takim razie.
Wysłałem do ciebie za...
Już nie, już nie. Jednak. Bo nie udało się nam przejść.
Dobra.
Dobra. Po prostu róbmy fuse. Dobra, widzowie, spróbujemy zrobić fuse'a, a do tego czasu zdobędziemy jakieś mocne.
O kurde.
No postaram się. Co? Co ty masz?
Nie!
Błagam, powiedz, co masz.
No zwolnij mnie coś! Nie, to było Frogalala. 4 tryliony.
Fragola?
Galala! Rogalala!
No.
Uważaj, Rako, uważaj. Uważaj.
No uważam. Wiesz, że możesz nawet na filmach mówić do mnie po imieniu.
No nie, co jest?
8 trylionów Brainrot. Widzowie, wy to na pewno widzieliście, ale możliwe, że Antek nie widział. I Oliś. Oliś to pewnie na pewno nie widział.
Ale ja mam... Ale co?
Tam był Brainrot.
8 trylionów brainrot.
Tak!
No to ja...
A nie, to nie Frogalala.
No ja widziałem więcej. Ja mam, który daje... A ja biorę Lucky Blocka, ja biorę Lucky Blocka.
Ale nie! Nie o to chodzi. Jak na sam start.
Nie!
Jak na sam start tego Brainrota.
Ale to ja widziałem taki. Ja widziałem takiego. Dobra, biorę kosmicznego. Ja go biorę. Nara! Jeszcze bicikletejrę, bicikletejrę. Uhu.
Mateo wezmę jeden O kurde.
Plecak sobie.
1 trylion Mateo, super.
To jest.
Biorę go.
6 trylionów widziałem!
Cofam się.
Nie no, dobra, już nie ma.
Dobra, ja już jestem u siebie. Ja jestem w bazie już jak coś.
Unklito sami to 2
Dobra,
Lion może macie.
tryliony.
ja szukam więcej dobrych.
Kosmiczny 95. Uwaga, robimy to. Dobra, uwaga, uwaga.
Dobra, widzowie.
Co mi wyjdzie, co mi wyjdzie?
Szukamy więcej dobrych i bierzemy!
Uwaga, Saturno Saturnita. Biorę go, biorę ją do... i robię trade'a. O, robię fuse'a, okej? Robię fuse'a.
On...
Ja robię fuse'a.
Trochę się boję, że nie będzie wtedy czasu w tym, ale dobra.
Zobaczymy, co mi wyjdzie.
Dawaj. Zobaczymy, co ci wyjdzie. Bo to masz dość słabe brainoty.
Dobra, sprawdźmy. Dostałem Las Lavakitos 12 trylionów.
O! Nie... Ej, to jest OP już! Zrobili te maszyny OP! Bo teraz nie znika czas po zrobieniu crafta.
Los Lava... Ej, zaciąłem się! <laughs> Zaciąłem się.
Ej, ludzie.
Dobra, widzowie, dajemy.
Ludzie.
Ej, dobra,
Co?
Mateo 40, 421,91 kwadrylionta.
ja robię...
Czy
Na początku?
Nie, nie był na początku, tam z tyłu był.
Ja daję fuse'a, robię jakiegoś głupiego.
Był taki brain rot od...
Nie, ja go z Lucky Block.
Wow.
Job, który daje 2,3, 2 kwadryliona. Nie, nie opłaca mi się teraz tych fuse'ów robić.
Dobra, widzowie, stawiamy te brainroty i je bierzemy do bazy i może kiedyś zrobimy z nimi crafta nawet.
Nie, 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 nie.
Jaja by były, gdybyś to teraz zrobił.
Może
To...
Nie, teraz
zagramy kiedyś w jakiś tajkun, jak myślicie, widzowie?
robię z mocniejszymi.
A ktoś się chyba rozłączył. A co jest z Olisiem? Gdzie on jest?
Ej, no, rozłączył się.
Czemuż?
Jakoś z gry się nie rozłączył.
Czemuż to? Weź powiedz mu, żeby zadzwonił.
Czekaj.
Fragola, fragola.
Rozłączmy się i zadzwonimy jeszcze raz.
Nie, dobra, ty się rozłącz, ja nie będę się rozłączał, bo mnie...
Ty też.
Ja po prostu nie chcę.
Ach,
Dobra, rozłączam się. Widzę. Co się dzieje?
to było dziwne. Dobra, widzowie. Jak na razie nie dołączyli. O, jeszcze to było dziwne.
Że on cały czas, nie? On cały czas jest w grze.
Napiszę do niego. Napiszę do niego.
Weź może... A na WhatsAppa na niego zadzwonisz? A, dałbyś radę?
Dałbym radę, ale byś go nie słyszał. No widzicie, widzowie, pierwszy raz taka akcja i to jest dziwne.
Ja robię rebirfa. Odrodzenie.
Dlatego właśnie nawet na filmie piszę.
Właśnie. Dobra, ja lecę po jakiegoś brainrocika. No ogólnie się z Filipem słyszymy, ale on, ja nie wiem, czemu on się rozłączył. Sprawdzę w sumie na Discordzie, co u niego w prywatnych. Do mnie nie pisze nic. Pomacham. Bo do mnie pomachał. Ty, garamam, garam, garamam, braram, maram z trzema workami. Nie, z jednym workiem. A, dobra, jest, jest ktoś.
Ej, co jest? Co to jest za... Ha! Fala, nad którą trzeba skakać. To dziwne.
Kolega.
Fajna! Fajna, najlepsza.
No, dołączyłeś z powrotem, super.
W końcu coś dodał.
Już się martwiliśmy.
No. Ja mówię, co mu jest? Nie wiem.
Dobra, widzowie, zdobywamy nowe brainroty.
Dlaczego to się rozłączyło?
Oni są jump fale, czyli takie, nad którymi trzeba skakać.
No trzeba, trzeba, trzeba.
Po prostu przyszła do mnie osoba na literę G.
A dla mnie fajnie. A, już
Wiecie.
Nie wiem, o kogo ci chodzi.
wiem kto. My nie będziemy... Cenzura, cenzura! Ja, Filip, ci napiszę na Discordzie.
Nie, nie. Celestial!
Celestial? To pójdę po niego.
Celestial!
Napisałem na Discordzie. Do ciebie.
Okej, później odczytam.
Dobra. Chodziło o to. Chodziło o tego pana.
Czekaj, już zobaczę.
Czekaj, ja do ciebie napiszę, Oliś. Napiszę.
SX? To da... I to na sam początek? Nie, to jest 153 level.
Napisałem.
Ale widzowie, patrzcie na to! To daje... To jest tak, na który daje SX!
Jest Secret Lucky Block z jakiś bardzo dziwny.
Ej, będę mógł?
Dobra!
To co to jest za Lucky Block?
Ulepszamy go! Dobra, widzowie, patrzcie na to, jak będzie!
To jest szmaragdowy tajny blok.
Jak on będzie ulepszony.
Dragon Chameleoni. Dragon Chameleoni biorę.
Na pewno będzie mega mocny.
No ale jak... No trzeba go tylko bardzo ulepszyć.
Nie bardzo, wcale nie bardzo. Zaraz będzie mega dobry.
Ja już zaraz będę musiał kończyć jak coś.
U, max level.
Jakieś 5 minut i będę kończył.
Nie, potrzebuję rebirtha.
Dobra, sprawdźmy, co mi wyjdzie z Lucky Blocka, bo on jeszcze szmaragdowy.
Dobra, otwieram.
O nie, ja nie mam Divina. A więc nie mogę zrobić rebirtha.
To jest taki. Los Tung Tung Ser.
Uuu.
Ach. Dobra, po prostu.
Dragon Chameleon. Dragon Chameleon.
Uuu, dobra, dobra, dobra! Ja robię crafta z samych najlepszych brainrotów teraz.
Nie, już sobie
Widzowie, patrzcie na to, co wyleci.
Ja też, ja robię...
Robię crafta z najlepszych brainrotów.
Tak.
Ostatnio to wyszło na dobre.
Tak, to mi wyjdzie. Ej, co to? Dostałem jakiegoś brainrota, ale nie widziałem jakąś piłkę i jeszcze jest ten event. To oznacza coś innego. Podejrzewam, że jakiś luck jest. Nie widzę jakiegoś jaki jest luck.
Dobra, ja biorę te, też z moich
Dobra, bilion i nie opłacało się.
Teraz ja.
Dobra, widzowie, to się na maksa nie opłacało.
Jak sobie zaraz będę musiał kończyć, więc chwilę. Jeszcze raz z 5 minut będę. Tak widzowie, z 5 minut będę i ja będę odchodził.
No tak, a
O nie, tysiące kasy.
Kurde, ale mnie walno.
Ej, ktoś musi mi dać coś na kasę.
Co to jest? Halo?
Filip, daj mi.
Nie, jeszcze jest za słaby luck! Za słaby luck! Jest od nowa luck.
Potrzebuję Filip kasy!
Tak, tak, tak.
Daj mi coś! Szybko!
Ale za słaby luck jest!
Za słaby luck.
Trudno. Ale to dużo kosztuje, to może być mocne.
Nie, nie będzie mocne, uwierz mi. Za słaby luck.
Mm.
Ale dam ci brainrota, dzięki któremu zarobisz dużo. Ale to na chwilę, pożyczę ci, znaczy.
A czemu on tysiące tylko daje?
Tysiące worków!
Dobra, już jestem.
No, tysiące worków.
Ja zarabiam 1 DE na sekundę. Nie, ja mam 1 DE kasy.
Dobra, lecę. Iść, binda!
A jednak ich bin nicht da.
Zaraz będziesz miał prawie tyle samo, ile ja.
O kurde! Co się... Co?
Nie, ja mu pożyczyłem.
Ej, sprawdźmy. Ej, jest! Ja mam najwięcej kasy!
Ej!
Co ja? A nie, nie mam najwięcej kasy.
Idę zbierać właśnie te żetony trade'ów.
A ja wezmę ten, moje wszystkie te najlepsze. O, job, job.
What? Alessio, 9...
Oby admin dzisiaj spełnił właśnie te tokeny.
32 kwadryliony. Ja widzowie muszę jechać.
A to event jest?
Ja widzowie muszę lecieć, więc ja się z wami żegnam. Cześć, odchodzę od was. Arka. Czekajcie.
O, już 3. Mogę kolejne zrobić. Super. Mogę kolejne żetony.
Ej, ile mi Patrz, ile mi dają już.
Dopiero minęło 16 minut filmu.
No.
Dopiero. Rzuć Lucky Block. Zrobię żetony i... Dobra, 4 trade tokeny.
Jakbyście słyszeli szybkie klikanie ode mnie, to jak coś, to ja mam dosłownie z moich palców, moje palce to jest dosłownie taki autokliker. Bo ja umiem bardzo szybko klikać.
Dobra, Oliś, oddasz mi tego brainrota?
No, już ci daję. Patrz, ile moje brainroty dają. Bo je ulepszyłem.
O, mamy tego samego rebirfa.
Czekaj.
Mam za mało kasy, widzowie.
Dobra.
Patrzcie na to.
Ile potrzebuję na rebirfa? Pytanie.
Właśnie jednego Divina jeszcze potrzebujemy.
350.
A więc... Divina. On jest ciężki do zdobycia, jest tylko na eventach do zdobycia. I też za trade tokeny. A je łatwo się zdobywa.
Divine? Co to Divine?
Lucky Block. Z niego wypadają brainoty Divine. Z jednego Lucky Blocka Divine. Po prostu.
No. Kurde, to jaką ja mam prędkość? Co? Ja nie chcę mieć tyle prędkości.
Nie możesz nie mieć. Chyba że zrobisz rebirfa.
No i kurde, dzięki tej prędkości to jesteś tak naprawdę zbyt szybki.
Ile masz?
Ile masz, że jesteś za szybki?
368, a co?
Mega dużo. Dobra, nie, to jest za mało. O, to jest mniej niż ja mam nawet. Dobra. Dobra. Dobra, widzowie, chyba zaraz będziemy kończyć film, ale to zaraz.
Mam ochotę wsadzić brainroty już do Fuse'a. Ej, a dasz jakiegoś brainrota?
Właśnie jednego zrobiłem.
O, na przykład ten, Los Kombi.
Job Joba z diamentowego zrobiłem.
A może dasz mi tego, Unklito Samito tego Q.
Bo Alessio był diamentowy.
Ej, a daj mi ten Unklito Samito ten 527 QM. To jest naprawdę dużo rzeczy to. Teraz potrzebuję, bo zrobię z tych słabszych. Z tych słabszych jeszcze ulepszę sobie.
Nie robi się z tych słabszych.
No dobra, ale ja je ulepszę. Kurde, ale Unklito słaby.
Bo wychodzą gorsze z tych słabszych.
Bro, ale ja ulepszam. I dasz mi jeszcze chwilę tego duga.
Masz mega dobre.
Bo potrzebuję tego.
Jak swoje polepszasz, to będziesz miał takie same.
Dobra, ej, a dasz mi duga, bo chciałbym ten, jeszcze zarobić tych worków.
Ja się muszę trochę pozarabiać, rozumiesz? Bo trzeba na crafty jeszcze i na wszystko. Widzowie, wam jeszcze tego nie mówiłem, ale mi się to podoba właśnie tutaj bardziej niż w Steal Brainrot, że nie trzeba właśnie kupować brainrotów. To jest OP w tej grze.
Chyba że coś innego mi dasz wtedy. Ale to jak chcesz. Bo chciałbym zarobić te worki, a wiesz. Mam ich zbyt <laughs> mało, mam ich tylko 49 tysięcy.
To dość dużo. Jak na to, że zdobyłeś dopiero pierwsze kilka brainrotów, które dają worki.
Mało. Nie no, ale po prostu daję na te worki. Najwyżej daję jakiegoś, bo będę już tego, będę robił fuse'a. Tylko nie z tych najlepszych, tylko z tych na razie trochę słabszych.
Zbierzesz szybko, Oliś. Naprawdę, szybko zbierzesz.
No.
Okej.
Ej, most money to możemy my być. Bo most money tutaj jest. Możemy my być tutaj. No chyba, że mam zestylować. Ukradnij brainrot. Ej, Filip.
Co?
To daj mi na chwilę ten dug dug duga.
Chwilka.
A jakie ty masz odrodzenie? 20, 23? Ja mam 23. Tyle samo.
Tak, mamy to samo. Kupić Pause Wave, czy House Wave, czy Zen Wave, czy Roller Wave, czy Clear Wave.
A o co ci chodzi?
Bo ostatnio admin rozdawał właśnie te fale na evencie i można, i teraz mogę kupić coś.
Dobra, wsadzam Mateo, wsadzaj tylko.
Chyba, chyba Clear Wave, bo to się najbardziej opłaca. Nie, na następnym odcinku Clear Wave. Nie, na odcinku, który wrzucę we wtorek, tak.
O, szczęście.
Kupiłem jedno.
To co? Co?
Nie, no nie mam na odcinek następny jeszcze.
Co?
Co?
Oj, bratku, musisz to zobaczyć.
O nie, przyspieszyłem falę.
Jak przyspieszyłeś?
Niechcący przyspieszyłem falę, nie wiedziałem, że to to robi.
Co ty zrobiłeś?
Niepotrzebnie. W dodatku. Te fale są za szybkie. O nie, widzowie, na tym odcinku jest taki chaos. Ale go wrzucę.
Chcę rzucić te trzy najlepsze.
Widzowie, nowa wiadomość. Na 100 subskrypcji nie tylko piosenka, ale też nowe daily.
Aż sam byłem zdziwiony.
Wiem, mówiłem to w szkole i dlatego.
Czekaj. Czy to jest? Nie.
Tak, to jest.
Secret Lucky Block z przodu.
Nie! Ej, no! Divine!
Sklepowy. Trochę dobre. Trochę nie, trochę tak.
Divine! Widzowie, ja zdobędę tego Divine'a, jeżeli tam naprawdę jest. 500 Celeste Lucky Block. A! 5000 worków daje Last Secret Combination.
I będę mógł tylko
Ach, ja nawet do 220 levelu nie mogę ulepszać. A to ma ten level. 5000 worków. Mój drugi najlepszy brainrot w tej grze. Dobra, widzowie, chyba będziemy kończyć. Dobra, na dachy i po prostu kończymy film.
Nie, nie na dachy, nie na dachy.
Czemu?
Jeszcze będę robił fuse'a.
Dobra, rób ostatniego fuse'a w tym filmie i kończymy.
Pyk. Pyk.
To w dodatku mój najdłuższy film.
1 milion tych, no.
Divine! Dobra, widzowie, zdobędę jeszcze w Divine'a i kończymy film. To już naprawdę będzie koniec.
To bądź. Ej, to wtedy dasz, w sensie ty zrobisz rebirfa i wtedy ja jeszcze wezmę.
Chyba zniknie wtedy.
Co? A on dużo daje, tak?
Trochę dużo.
No, to jest mega nieopłacalne. Dobra, ja już nie robię tego fuse'a.
Nie! Divine!
Znaczy nie, nie mam kasy.
No, rób fiuza.
O, dobra, jednak mam.
Muszę tam szybko popędzić.
Dobra. Lecimy! 600.
Patrz!
Czekaj! Biorę Divina tego, no! Oby jeszcze tam w ogóle był. Chyba jest, albo nie ma. Nie ma! Będzie za 12 minut. Ach, niestety, widzowie. Ach, dobra, widzowie. Narazka!